Start. Siemanko, z tej strony Mil260, a ze mną jest...
A ze mną jest wszystkim wam znany Raszor.pl, Długa Szyja Gaming, czy jak kto woli.
Dobra, coś się zmieniło z głosem, ale już jest. Dobra, no i dzisiaj gramy sobie w Roblox, już trzeci odcinek w tym dniu.
Panie, to nie działa. Niech pan mi pomoże.
O nie!
<laughs>
I Patryk zrobił wielki dym.
To powinno być godne <laughs> 2000 łapek w górę.
Chyba 200, bo 2000 to nawet 200 łapek. Poproszę o
Może nawet no i 20, ale to było dobre.
20 łapek w górę za to powitanie wybuchowe.
No właśnie.
10 łapeczek za powitanie.
Bombowe, nie no, aż sobie no zapiszę bombowe powitanie.
<laughs> Ja to sobie zapisuję w mózgu. Lel, ale no nie rozumiem. Umysł rozwalony.
Tak, nie, tak, panie, to nie działa. Najlepsze powitanie ever.
Ever forever forever. Dobra, na dole mam już praktycznie wszystko kupione.
To było takie super, że no chyba no cały świat no zasługuje na zobaczenie tego.
<clears throat> Jak cały świat to gdzieś... Ej, otwórz mi drzwi.
Wiesz co? A gdyby no cały świat, no to zobaczy, to dopiero ano był no by no śmiech, co?
<clears throat> Na pewno gdzieś 6 miliardów osób by się nie zaśmiało. 8, nie, 7,5 miliarda osób by się nie zaśmiało.
No nie.
Dobra.
Nieprawda, wszyscy by się zaśmiali, pokażę ci.
Ci, którzy nie mają internetu, to by się nie zaśmieli.
No, ci nie! No ale no, pewno wszyscy, którzy no by to obejrzeli.
To jest speed, to jest speed.
Wiem.
10% speed.
Ale to jest mój speed. Ej, ten Bonnie lata.
Gdzie?
No on.
O! O nie! Ja idę.
To jest latacz.
Latacz włochaty.
<laughs> Latacz włochaty.
<laughs> Latacz włochaty atakuje miasto!
Aria, Freddy. Ej, ale wiesz co? Jeszcze już w tym Titanie no nie widziałem, a no skinąłem oczyki, a ty?
Ja też. Ale <laughs> latacz włochaty.
Latacz!
<laughs>
Falowana blaszka.
Falowana blaszka. Powiedziała ci szczerze, że masz brudne wąsy. Powiedziała ci szczerze. Powiedz ci jeszcze raz, że nie masz dziewczyny. Powita cię z blaszką dziewczyny.
Co za przepiękna rymowanka.
<laughs> 2 na 10.
Dobra, ale jak pamiętacie, w poprzednim odcinku no była ostra apokalipsa zombie.
No, tak.
<laughs>
10 łapeczek. Oczywiście jeszcze raz przypomnę wam, że 10 łapeczek to za to powitanie.
Właśnie.
Chociaż wystarczy mi nawet 5.
Najlepiej
Wystarczy mi 5. Ej.
10 łapeczek i 100 wyświetleń, okej?
Nie, mi wystarczy 5 łapeczek, żeby nagrać kolejny odcinek, niestety już w niedzielę. I właśnie chciałem porozmawiać o tym po intrze, coś takiego, no nie, że to jest taka strona tam, gdzie właśnie no skraca się, znaczy, że te filmy mają mniej miejsc, mniej zajmują miejsca, no nie?
Pomocy.
No i a tak to by się mi przesyłało ponad kilka godzin taki filmik 10-minutowy, a teraz to mi się przesyła 20... Serio.
Znów apokalipsa.
A teraz to... Nie! A teraz to mi się przesyła 5, nawet 3 minuty czasami. Dobra.
Cześć.
Proszę... Aha.
<laughs> Witam!
<laughs>
Czy pan mi coś ma do powiedzenia?
Nope.
Nope. Ja ci zaraz powiem, no.
O nie! Bo nie chcę rozkopać tyłki.
Kopacz!
<laughs> Kopać włochaty.
Kopacz!
<laughs>
Ale ty jesteś włochaty!
Ej no, ja se pracuję. Cupcake.
Cupcake. Panie!
Apokalipsa.
Pomocy!
Ale nie pomogę ci. Do widzenia.
Apokalipsa.
Proszę pana, niech pan wypadł z mojego mieszkania, chociaż nie.
Panie, a wie pan, że ja już nic nie jadłem?
Ej, ej, a oglądałeś tak tam jedną bajkę, coś takiego, że ktoś zniszczył komuś dom, no i ten koleś, który ukradł temu innemu kolesiowi domek, powiedział, O nie, mój domeczek! I potem inny koleś powiedział, nie, to jest mój domeczek. I on powiedział ten drugi, wiem! Wiem i teraz ci go oddaję. Rozumiesz?
A, Dobre, dobre.
No nie! Nie! Nie tutaj! Nie!
Siła!
Siła przeznaczenia! A!
Siła wyższa.
Nie! Ja tutaj się...
Dobra. Apokalipsa zombie jak na Adidaście, co?
Ła!
Zabił cię.
Ale on nawet nie miał miecza.
Niewdzięcznik jeden.
No! O dobra.
No ale spiłem mu trochę, bo trochę no zombie, no tak, <laughs> żeby się ucieszył. <laughs> Zabijcie go, moi słudzy. O, prawie go zabili. Panie Bonisław Komarowski, co pan tu robi? Pana tu nie powinno być. Dziękuję. O nie, jestem biały i mam muszkę. Nie wierzę. Nie wierzę.
Ja nie mam. No się, ja... Ty tutaj to... Nie pytam o to, tutaj to nie wszystko jest opóźnione. Czekaj, cięcie! Zrób cięcie! Cięcie!
Cięcie, cięcie.
Głośno, ale tutaj apokalipsa zombie mnie goni!
A ja się wspiąłem do bazy 1260B po zombie.
O, dobra,
Wspiąłem się po zombie.
Nie, ja zaraz nie... Nie, no to już przesada.
Pomocy!
Jest gruba przesada.
Mogłem sobie zostawić i jedną laskę.
Proszę pana, ogar!
Nie! O, są w pana bazie.
Jak to?
Ty tak to. O nie! Proszę pana, niech pan zobaczy, co to zrobił. Co to jest? Co to jest? Wieża zombie.
Wieża Eiffla.
Wieża Eiffla. Nie wytrzymam.
Nie wytrzyma pan ciśnienia.
W sedesie.
Nie!
Pomocy.
Proszę pana! Proszę pana!
Co się stało?
Proszę pana, apokalipsa zombie. Nie?
Nie!
Dzień dobry.
A! Ej, zobacz. Ja skaczę!
Jak to wygląda? Pomogę ci! No może i nie, ale wieża. O, już koniec wieży.
Weź mi otwórz. Albo nie otwieraj.
Poczekaj. Myk, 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 myk.
Aha!
Myk, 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 myk. Haha. Miłosz, no, to też na respy zombie, okej?
Nie dostaniesz mojego skina. Nie!
O nie!
Zostaw!
To jest Freddy! Który to ty? Który to ty jesteś? A! To jest ten zły, okej. Tak? To jest ten zły? Tak, to jest ten zły. Na bank. Ginie
Proszę pana, ale nie obok mnie!
Ale ja na niego.
No i jeszcze mnie walnęło.
No niech pan zobaczy! Jak zwierzęta do sera.
<laughs>
Czyli słabo. Niech pan się zatrzyma w imieniu Nie, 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 nie. A! Pomocy! Proszę pana! On mnie zatrzymał. Proszę pana. Pomocy, proszę pana, no.
Nie pomogę panu.
Ale ja się nie mogę ruszyć. Ej, skąd ty mam w ogóle no linkę? Przecież... Ej, proszę pana, niech pan zobaczy! Mam darmową linkę.
Aha.
Niech pan zobaczy. Mam linkę. A nie, już zniknęła, szkoda.
Pana 10 linka.
Zabiję pana. Ty, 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 ty.
Nie!
<laughs> Kolejna apokalipsa.
Proszę pana, za dużo tych apokalips!
Bo lubię. <laughs> Aż nie naszą na mój głos, no się zmieni. To było takie śmieszne. Ła, już mnie buzia boli. Buzię widzów. Ej. Buzię widzę w tym tęczu.
A, mogę was, możecie mnie zabić. A!
Gonią pana.
A!
<laughs> Widziałem to. Proszę pana, buzię widzę.
To źle.
Pomocy! Pomocy! Help me, please! Guys! Help me!
Wiecie co? Chyba już ja będę kończył odcinek.
No ale no 11 minut trwa.
Co z tego? Kończymy odcinek, bo już mnie głowa boli.
Musimy...
Tak.
A no to ty skończ, okej? No ja jeszcze sobie ponagrywam, okej?
Nie.
No, nie no, ale ja chcę no to dokończyć.
Ale to będzie dziwne, weź.
Nie, proszę pana, ja to no muszę dokończyć, a to jest silniejsze ode mnie.
Ale proszę pana, to tak się pojawi pan Escape na odcinku.
Nieważne, proszę pana, niech pan to uszanuje. Zaraz skończymy. No niech no pan zobaczy, czy jaki bogaty to ja jestem, no skończymy to w pół minuty.
Proszę pana, ale przykra wiadomość, bo zombie pana.
Naprawdę?
<clears throat>
Jakoś no nie miałem okazji zauważyć. O, dzień dobry. Laska.
Okej.
Laska, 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 laska.
Proszę pana, za dużo tego soczku.
Naprawdę?
Tak.
O, nie wiedziałem, przepraszam. O, ale go atakują!
Aha.
Chyba go za byka wzięli.
Wieża zombie, wieża Eiffla.
Ej, ale ten tajkun był szybki.
<laughs> Jaka wieża?
Tam trzy odcinki. Koniec. Dobra, to mi zostało no tylko trzy rzeczy, tak? Sprawdzę co. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aż 10 rzeczy. Proszę pana, gdzie pan jest?
To kończymy odcinek, proszę pana. Nie, dobra, patrz, kończ pan odcinek.
Proszę pana, nie, zakończymy to, a najpierw zrespimy milion zombie w jednym miejscu, dobrze?
Nie, proszę pana, trzeba zrobić tak. Trzeba wziąć rakietnicę. Weź dwie rakietnice.
Dobry pomysł. No ale ja mam już pełny ekwipunek, więc nie ja.
Ale to otwórz mi chociaż.
A wlecieć gdzieś tam nie możesz?
Nie mogę, bo nie mam miecza.
Okej, otwieram.
Szybko!
Już ci otworzyłem. A nie, a jednak nie. <laughs> O, dzień dobry. Ja lepiej niech z tego no nie schodzę, bo pana zabiję.
O, już zombie zniknęło, no to proszę pana, mam pomysł.
No to ja mam lepszy.
Niech pan wejdzie ze mną.
Ała, moja głowa.
O, pan zginął. A no to no niech no pan no wyjdzie. Proszę pana, niech pan się patrzy.
No to tak kończymy odcinek.
Nie! Jeszcze nie!
No.
Półki pole.
Ała, moja głowa. Moja głowa.
I tak narodził się kanał Miłosza.
O nie! Nie, nie! Aaaa! Do widzenia wszystkim! Proszę pana, pan niech kończy odcinek!
Cześć, na razie, cześć, cześć.
Proszę pana, trzeba kończyć odcinek, bo zaraz skończy się ten kanał! Szybko!
Szybko, do widzenia, cześć, bye, na razie, cześć.